Kultowa świąteczna komedia Kevin sam w domu bawi widzów już od ponad trzech dekad. Wielu z nas nie wyobraża sobie Bożego Narodzenia bez sprytnego ośmioletniego Kevina McCallistera i jego zwariowanych przygód. Film wydaje się prostą, ciepłą opowieścią o chłopcu, który sam musi stawić czoła dwóm niezbyt rozgarniętym włamywaczom. Ale czy na pewno wszystko jest z nim takie, jak się wydaje? Na przestrzeni lat powstało wiele fanowskich teorii na temat ukrytych znaczeń i alternatywnych odczytań tej historii. Jedna z nich zakłada, że wydarzenia ukazane w filmie tak naprawdę w ogóle nie miały miejsca w rzeczywistości, lecz były tylko snem Kevina. Brzmi niewiarygodnie? A jednak przyjrzyjmy się kilku przesłankom z filmu, które mogą zaskakująco dobrze wspierać tę intrygującą teorię. Kevin ma zaledwie osiem lat, a jednak udaje mu się dokonać rzeczy, o które mało kto posądziłby dziecko w jego wieku. Gdy zostaje sam, radzi sobie zdumiewająco dobrze. Potrafi zrobić zakupy, przygotować sobie posiłek, a nawet zrobić pranie, jak dojrzały gospodarz domu. Co więcej, wykazuje niewiarygodną pomysłowość i skuteczność w odpieraniu włamywaczy. Konstruuje przemyślane pułapki. Od rozgrzanej do czerwoności klamki, po ciężkie puszki z farbą huśtające się na schodach. I wszystkie one działają dokładnie tak, jak zaplanował. Kevin ani razu się nie myli. Mało tego, w jedną noc potrafi posprzątać cały bałagan po swoich pułapkach. Także rankiem dom wygląda nienagannie. Czy to wszystko nie brzmi zbyt pięknie i zbyt perfekcyjnie jak na dziecko? W realnym świecie ośmiolatek raczej nie dałby rady przewidzieć każdego szczegółu i w pojedynkę przechytrzyć dorosłych rabusiów. W świecie snu jednak nawet mały chłopiec może stać się bohaterem we własnym domu. Odważnym, sprytnym i nieomylnym. Dokładnie takim, jakim chciałby siebie widzieć. Zastanówmy się teraz nad samymi włamywaczami, Harrym i Marvem. Ich zachowanie oraz to, co ich spotyka, bardziej przypomina kreskówkową komedię niż rzeczywistość. Raz po raz wpadają w potencjalnie śmiertelnie niebezpieczne pułapki zastawione przez Kevina. Ślizgają się spektakularnie na oblodzonych schodach. Dostają twarz ciężkim żelazkiem spadającym z wysokości. Nadziewają się bosą stopą na rozbite bombki choinkowe. Spadają z kilku metrów na twardą ziemię, a głowę jednego z nich trawią żywe płomienie. Prawdziwi ludzie po takich wypadkach odnieśliby poważne obrażenia, jeśli w ogóle by je przeżyli.
Tymczasem Harry i Marv otrzepują się i biegną za Kevinem dalej, jak postacie z kreskówki, nie odnosząc trwałych obrażeń. Ich odporność na ból wydaje się wręcz magiczna, a ich niezdarność przerysowana i komiczna. W logice snu takie rzeczy nikogo nie dziwią. Śniący może spaść z wielkiej wysokości czy oberwać ciężkim przedmiotem i zarazem potem wstać bez szwanku. Ta nieśmiertelność kreskówkowych czarnych charakterów pasuje więc do teorii, że są oni tylko wytworem wyobraźni Kevina, elementem jego sennej przygody, gdzie nikt tak naprawdę nie zostaje trwale skrzywdzony. Spójrzmy też na okoliczności, które w ogóle pozwoliły historii Kevina zaistnieć. To niemal nieprawdopodobny łańcuch przypadków. Najpierw nocna burza tuż przed wyjazdem rodziny uszkadza linie energetyczne i telefony, przez co rano panuje chaos i nie można skontaktować się z domem. Cała rodzina, i to dosłownie cała rodzina zasypia w pośpiechu i spóźnia się na lotnisko. Na domiar wszystkiego niemal wszyscy sąsiedzi McCallisterów wyjechali akurat na święta, więc na ulicy robi się pusto i nikt nie zauważa, że Kevin zostaje sam. W zamieszaniu przy odjeździe dochodzi do absurdalnej pomyłki. Sąsiadujący chłopiec zostaje omyłkowo policzony zamiast Kevina, przez co rodzice myślą, że zabrali ze sobą wszystkie dzieci. Mały Kevin z kolei tym razem przesypia całą tę krzątaninę i budzi się dopiero, gdy w domu panuje totalna cisza. Trudno o bardziej sprzyjający splot zdarzeń. Dom Kevina zostaje odcięty od świata, a on sam spełnia swoje życzenia. Poprzedniego wieczoru złości krzyknął, że chciałby nie mieć rodziny i od rankiem to życzenie jak gdyby staje się rzeczywistością. Czy to wszystko nie układa się aż na zbyt wygodnie? Można wręcz odnieść wrażenie, że ktoś lub coś celowo przygotował scenę pod tę niezwykłą przygodę Kevina. Niczym we śnie, gdzie pragnienia i lęki śniącego kształtują otaczającą go rzeczywistość świata. W filmie znajdziemy sceny jasno wskazujące na działanie dziecięcej wyobraźni. Przykładowo piec w piwnicy, którego Kevin panicznie się boi, zachowuje się niczym potwór. Zieje ogniem i warczy, gdy tylko chłopiec schodzi w dół. W końcu sam Kevin uświadamia sobie, że to nie dzieje się naprawdę. Mówi głośno, nie boję się ciebie, po czym piec natychmiast zachowuje się cicho. Chłopiec pokonuje swój lęk, a potwór znika. Skoro piec okazał się tylko strasznym wymysłem w głowie Kevina, to ile innych elementów tej historii mogło istnieć jedynie w jego umyśle. Weźmy również na warsztat postać samego Marleya. Sąsiada, który początkowo budzi w Kevinie ogromny strach. Finalnie stary Marley okazuje się być tylko dobrym sąsiadem i w kulminacyjnym momencie ratuje Kevina z opresji. Ale czy to nie wydaje się dziwne? W interpretacji sennej Marley urasta wręcz do roli anioła stróża, Postaci symbolicznej reprezentującej część psychiki Kevina, czuwającej nad nim i przychodzącej z pomocą, gdy sytuacja robi się naprawdę groźna. Ale dlaczego przychodzi on dopiero na końcu? Gdyby była to rzeczywistość, a nie sen, to czy nie powinien on reagować od samego początku, gdy tylko zauważył, że coś dzieje się nie tak? A on jakby nigdy nic pojawia się tylko na ostatnie kilka sekund akcji. Na koniec warto zadać sobie pytanie, dlaczego twórcy filmu nigdy wprost nie pokazali przebudzenia Kevina, jeśli cała przygoda byłaby tylko snem. Cóż, możliwe, że dlatego, iż twórcy celowo pozostawili tę kwestię otwartą dla widza. Kevina samego w domu można przecież oglądać na dwóch poziomach. Albo jako pełną gagów komedię, albo jako historię o dziecięcych lękach i potędze wyobraźni. Tą, którą interpretację wybierzemy, zależy już tylko od nas. Jak zwykle sekcję komentarzy pozostawiam Wam. Z mojej strony na dziś to już wszystko. Życzę wszystkim zdrowych i wesołych świąt i do usłyszenia wkrótce.